Tak, tak.
Co? To o tym
No bo to my Tymku, co tobie dało zgrupowanie.
O, no to można być.
Ale to ja zamienię, tylko mi chodzi, że nie ma Tymka.
Kuba, można zapytać nie, czekajcie.
To Kukuczka będzie, nie?
Kukuczka, ale kto tam jeszcze nie jest?
Nikodem? Nikodema też nie ma.
Nikodema nie będzie. Wiesz kogo można zapytać? Borończyka, Bartosz.
Ale... No dobra, to niego nie ma. Czyli zamiast Tymka Bartoszu. Bo Benio będzie, nie?
Benio będzie, no.
Bartoszu. Szymon będzie, Dominik będzie, czyli Bartosz.
Może tu Patryk.
Benio. A Miłosza nie ma, czyli co, Patryk?
Patryk. Co, Patryk?
No ten ktoś.
O, Patryk, no.
Chyba że Jan Mada. Janku?
Dobra, już, Patryk.
Patryk.
Social media, żegnamy się.
Tak, no i
I tu jest jeszcze błogosławieństwo na sam koniec,
Tak, wszyscy księża będą, no.
Tam są te puchary, no, No.
Bo będzie twarz widoczna. Bo on jak wejdzie, to on się zwróci bardziej w tamtą
No bo tam jest tak mało miejsca, że się w ogóle... Jest mały, ja mam przejściówkę. Ja się zastanawiam, wiesz, czy po prostu tam nie pociągnąć kabla, tam właśnie z boku, bo one jakby... Bo tak, stąd biorą i tu wręczają.
Ze stolika biorą i wręczają.
Cały czas. I tu się dzieje jakby akcja.
Tak, tak.
I w prawo, i tutaj na widok.
Tak.
Te Romki potrzebują, że
No, tu z dołem jest wesoło.
dopalił ludzi.
Ale i żebym z tym wszystkim tak jakoś dobrze wyglądała, wiesz?
Kolczyk jeszcze masz przyciśnięty ten mikrofon. Git. A wiesz, co jest najgorsze?
Ja Ja jeszcze nie wiem, jak to wygląda. Muszę iść to zobaczyć.
Wiesz, co jest najgorsze, że on to wszystko nagrywa, no nie?
Wiem, że to nagrywa.
No. Kaj tam do piątej.
Kaj tam do piątej.
No i
Jest 15.
Tak, a tu mamy...
15:10.
Mogę to zmutować.
Tu jest mutowanie, ale ono tak działa, nie działa. No ale możesz zobaczyć.
Ja już go próbowałem właśnie, tu go troszkę trzeba przytrzymać.
Tylko ja.
Odmutowywanie jest cyk. No.
No. Żeby potem nie było nas słychać, bo my tam pójdziemy na zaplecze, będziemy sobie gadać o pierdołach, to żebyście nas potem nie podsłuchiwali. I kolega będzie tam
Będę ci tam cykał, tak.
Będzie cykał.
Jeszcze 15? A to zostawiam sobie, już można iść na salę. Zapraszamy na Dzień dobry.
Tych, którzy już zdążyli dotrzeć, no ale wiadomo, że niektórzy dopiero też tutaj do nas zmierzają, więc dzisiaj zapowiada się, że będzie komplet na sali. Mam nadzieję, że już nie będziemy dostawać kolejnych informacji, że ktoś nie dojedzie, bo niektórzy się strasznie rozchorowali, niektórzy połapali kontuzję. No więc to jest smutne, że niektórzy z naszych kolegów no, musieli założyć gips. Więc to jest dla nas straszna wiadomość i oby takich wiadomości już nie było. Niektórym mecze ligowe wyskoczyły, więc też nie dają rady. Ja też się gdzieś tam będę starał się z wami witać. Bardzo się cieszę, że kolejny raz możemy na gali piłkarskiej się pojawić i moi drodzy, no co, przed posiłkiem to wypada, żebyśmy się pomodlili, to pomodlimy się przed posiłkiem. Wartość, no widać, że serce breńskie, byłem na parafii w Brennej, więc panią Anetę znam jeszcze z czasów mojego posługiwania w Brennej, że jest cały czas otwarte. Notabene w Brennej zaczęło się Bosko Cup, więc dziękuję pani Anetce za
Po raz kolejny.
No, najlepszym opiekunem w tym 15. jubileuszowym sezonie otrzymał właściwie komplet głosów, czyli 50. Ksiądz Michał Styła, Jawiszowice.
Pierwsze miejsce, 33 głosy. Franciszek Ber, Rzyki, zapraszamy, Franciszku, cię do nas.
Brawo, brawo. Zapraszamy.
Pierwsze miejsce, 28 głosów, czyli wielkiej różnicy nie ma. Czyli bramkarz roku 2023 to Jan Lada, Bielsko-Biała Obszary. Brawa dla Janka, zapraszamy cię do nas. To tylko formalność. Ja powiem tak. Od samego początku najwięcej osób uznawało, że to, co zrobił, to, co robił na boisku, to, w jaki sposób podchodził do każdej akcji. Właściwie można powiedzieć, że Jawiszowice miały taki duet, który spowodował, że mieli fantastyczny sezon, chociaż właśnie jak podchodził Krzysztof i mówię, szkoda, że tego superpucharu to się nie udało, to aż się skrzywił, bo to chyba niemiłe wspomnienie, że się nie udało, chociaż mieli takie pragnienie. Ale patrzeć na tego zawodnika na każdym etapie rozgrywek, czy to byśmy brali halę, czy to byśmy wzięli boisko trawiaste, czy nawet na Orliku, mimo tego, że oni przegrali, ale na Orliku. No a już nie mówię to, w jaki sposób poprowadził reprezentację, te kilka jego przemówień w szatni do swoich kolegów jako kapitan reprezentacji. Na niego oddanych zostało 45 głosów, czyli praktycznie bez pięciu to byłby komplet.
Piłkarzem roku w 2023 roku zostaje Szymon Kubiczek, Jawiszowice. Zapraszamy cię, Szymonie.
Cześć wszystkim. Ja <laughs> jestem bardzo